Hejka, siemanko wam wszystkim, jestem MasterCheater19, a to jest kolejna seria z The Sims 3, 4.
3, ja ci dam 3, ty. <laughs>
Tak więc jak słychać, jest ze mną Dancz.
Tak, jestem.
To jest seria Simsów, Dancz i Master w Wielkim Mieście lub coś takiego jeszcze ogarniemy. Dobra.
Nazwa do uzgodnienia, tak.
Tak, który domek? Ja się nie znam. Chyba tylko ten możemy, nie? Nie, tutaj mieszkają. Chyba ten będzie, albo nie.
Nie, nie ten do remontu, nie, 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 nie. A ten w dużym budynku, tam po prawej? Pamiętaj, że możesz tylko w tam, gdzie są zielone, więc...
A, tu.
Po prawej, u góry.
No, możemy ten, taki ciemny, taki idealny.
No, taki ciemny trochę za drogi.
Oj, a no, trochę. Sprzedamy łóżkę, będzie okej. Chyba że ten, no ale są 3 pokoje, a nas jest tylko dwójkę. Chyba że ten weźmiemy.
Ten do remontu. A tam u góry są jeszcze dwa?
No to jeden pokój i ten.
Takie mniejsze. Tu ma niby dwie sypialnie.
No ma dwie sypialnie. A ten? Nie, tutaj nie wyprowadzimy nikogo, no. O, ten też ma dwie.
Do remontu.
Gdzie ma niby drugą? Tu jest? Nie wiem.
No.
I no to które pan chce?
W tym niebieskim, tak, to weźmiemy.
To? Dobra.
No. Tylko będzie trzeba zmienić cechy parceli, wiesz, na linii mocy tak trochę <laughs> nie bardzo. <laughs>
Wyposażone oczywiście. W ogóle jaka jest pora roku, bo nie pamiętam, którą ustawiłem. Chyba jesień, coś takiego.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Chyba jesień ustawiałem wcześniej, bo przypadkiem chyba ustawiłem, jak wieczorem robiłem sim. No, ładu, ładu, ładu.
Boże, uwielbiam to, jak muzyka już się skończyła, tak jakby powinno się załadować, a tu jeszcze troszeczkę trzeba poczekać.
No. Ogólnie...
To jest genialne.
No, ogólnie tylko powiem, jeżeli ktokolwiek ogląda moją serię z The Sims 4 na kanale Ugly Finds His Beauty, wiecie, że ja w Simsy najsuper, to czyli ani trochę.
No, a teraz patrząc na to, że ma wszystkie możliwe dodatki, to będzie jeszcze ciekawiej.
Tak, jesień. Ty, gdzie my zniknęliśmy?
Czy my stoimy na dole?
Nie wiem, chodź tu.
Pada śnieg. No. Dobra. Bo my chyba żadnych relacji nie mamy. Nie. To Max, poznaj. Brykaj. Co to brykaj? To jest brykaj? Od kiedy to jest brykaj? Dobra.
To jest...
Entuzjazmuj się z psami. Tak, to ja. Ja cię...
Tak, to cały ty.
Poznaj. Pogadaj o aktualnej pogodzie. Zapytaj, jak minął dzień. O.
Naprawdę nie masz o czym ze mną gadać, tylko o pogodzie.
No nie znamy się jeszcze, uspokój się. Co mi tutaj? Nie posiadasz obecnie żadnego loka.
Tak, bo nie masz ani sklepu, ani restauracji, ani kliniki weterynaryjnej.
A po co mi to?
No bo możesz kupić i prowadzić sam.
A co to? Dobra, może znajdziemy pracę.
Można znaleźć pracę i ja poproszę o zmianę łóżka, bo raczej w tych dziecięcych spać nie będę.
<laughs> Już.
A z tobą to tak trochę nie wypada. <laughs>
Nie no, ja pójdę do dziecięcych chyba. Nie no, źle będzie to wyglądać, nie chcę. Weź lekcję, nie. Znajdź pracę, nie, znajdź pracę. Ty też znajdź pracę. Nie, nie dorywczą. Dobra, nie gadaj już ze mną. Wystarczy. Za dużo tego. Dobra. Kim ja chcę być? Aktorem to bym musiał chodzić, co nie?
No. Te pierwsze cztery są do chodzenia, no.
Za dużo roboty. Ekolog, inżynier. Co to inżynier? Problemy wymagają... Ścieżki kariery, informatyk. Interesujące. Media społecznościowe. Co jest popularne, a co nie.
Influencer?
Always. Gwiazda internetu. Myślę nad albo tym, albo inżynierem, jak myślisz. Chociaż inżynier więcej pieniędzy.
Powiem ci, że nigdy pracy inżyniera nie wybierałem, więc to by było coś nowego.
Albo wojskowy.
W sumie, ale w sumie tobie by się nadawało, bo masz ten, informatyka jako ten.
Najwyżej sobie później wezmę.
Marzenie.
Dobra, no to inżynierem, dziękuję, do widzenia. A ty kim chcesz? Zadanie wyproś się.
Tak, okej.
Nie chcę później. Kto chce być? Kto?
Boże, kim ja bym chciał zostać? Kim może zostać sim renesansu?
Krytykiem.
Edukatorem? Nauczycielem? <laughs> Czemu nie?
Ekologiem.
Nie, ja chcę być nauczycielem.
Oddany pracownik. Polityk. Prawnik.
Czekaj, a podejdź do góry. Nie tak bardzo. Edukator to edukator, okej, ale niżej było coś, czego jeszcze nie widziałem. Miejski projektant?
Jakim jest...
To nie, to ja chcę być nauczycielem jednak.
Gdzie to? Edukator?
Tak.
Dancz nauczyciel. Zadanie, przygotuj plan zajęć. Tak, rób to. Sam to zrobisz? Sam to zrobisz, no i idealnie. Jezu, Max, dopiero przyszedłeś, już jesteś głodny.
Tylko nie spal nam kuchni, proszę.
Halo, ja umiem gotować. A to wygląda jak jakiś gulasz. Lub... Jezu, jak to się...
Lub fasolka po bretońsku.
Nie, coś było takie... Było takie... Leczo. O.
O, leczo też, no.
Jezu, jakie dawno leczo nie jadłem.
No.
A ty co tam masz? Też jesteś głodny. No ale Max zrobi wszystko, całą robotę, nie? O, co to było? O, gotowanie...
No, bo to ekologię i tak dalej.
Zjesz? No.
Eko-życie się odzywa. Schowaj resztę do lodówki. Bo się zmarnuje.
Tak. Majsterkowi przy stanowisku roboczym. A, to trzeba kupić.
Trzeba kupić.
Dobra, budowanie. Co? Tu. Już chciałem popsuć. Dobra, sprzedam łóżko. Halo.
W ogóle sprzedaj wszystkie rzeczy w tym pomieszczeniu.
A, tu.
Znaczy możesz kliknąć delete, też będzie szybciej.
Ja najumiem, okej? Nie krzycz.
Ja nie krzyczę.
Tylko oceniasz.
Jeszcze. <laughs> A to już nie jest krzyczenie, halo.
<laughs> Co ja robię? Meble.
Mam nadzieję, że nie słychać moich sąsiadów i remontu.
Nie, nie słychać.
Bo wczoraj wracając do domu zobaczyłem kartkę na drzwiach od bloku, że drodzy sąsiedzi, przepraszamy, ale będzie remoncik. Więc jakby coś, to przepraszam.
Gdzie jest to inżynierskie? Gdzie to powinno być?
W umiejętnościach to będzie pokój z szafką. Szafka w sensie? Tak. I tu na sztalugę. O Boże, wszystko ci się świeci.
No bo nie grałem jeszcze.
Czekaj, zjedź niżej.
Boże, gdzie jest ten stół Majsterkowicza? Jeszcze niżej.
Nie wiem, ja w to pierwszy raz gram.
On był chyba w podstawie, czy nie? Chyba tak.
Nie.
Musiałbyś zjechać w ogóle poza te wszystkie świecące. O, był. Koło aparatu. Nie, to jest stolarski. To nie ten.
Już zwątpiłem.
Czyli jednak świecące. Ojoj.
Jezu, jak to się powiększało.
No właśnie się nie dało.
Jezu, jak to?
No. Będzie ci trzeba ogarnąć jakieś takie parę podstawowych modów.
Ja powiedziałem, nie instaluję modów.
To są tylko 3 pliki.
DBDB. W ogóle większość tego odcinka będzie szukanie, co ja mam w ogóle znaleźć. A ty w ogóle pamiętasz, co ja szukam? Jak to się nazywało?
Stół rzemieślniczy. Czekaj, a weź znajdź w wyszukiwarce. Bo my tak głupio szukamy.
Nie, gdzie jest wyszukiwarka?
Nie z tej strony. No masz, szukaj.
A. Jaki?
Rzemieślniczy. Rzemieślniczy chyba RZ. <laughs> Rzemieślnik na pewno RZ.
Czekaj.
<laughs> Robotycznym! To jeszcze lepiej.
No jeszcze rzemieślnik, no powiesz, to ja bym se znalazł, nie?
<laughs> To byś szukał do jutra.
Never mind.
<laughs>
A.
O. Tu się nazywa stanowisko. Tam masz zaznaczone na zielono.
Ile?
No niestety za takie rzeczy trzeba płacić.
Jezu, zachciało mi się.
Weź to w salonie postaw. Tam tak pod ścianą.
Czekaj, ja tu...
Projektant.
Projektant mody. Nie wiem.
Idealnie. Chcesz inne łóżko, czy to wystarczy?
To wystarczy.
Jezu, miałem nadzieję, że to powiesz.
<laughs> Już ci daruję to szukanie.
Dobra. O, patrz jak szybko zjadłem.
Na kolejny odcinek się przygotuję i trochę pozmieniam ten domek.
Że słucham?
<laughs> Słuchaj, nie będę robił w kuchni, która jest różowa.
Piękna różowa, jeszcze będzie. No widzisz, posprzątałem po tobie.
To jest fuksja.
To jest funkcja, ty się nie znasz. Przygotuj plan zajęć. Jak ty to masz robić? Jak to się robi?
To najedź może na to zadanie, może się pokaże co, jak?
Czekaj.
A, teczka. A, widzisz. Oceń pracę domową, no w sumie czemu nie?
Why not? Co ty robisz? Pracuj.
Co ty tam znowu?
Co ja znowu? Czemu jestem czerwony bolesny temat? Dobra, uspokój się.
<laughs> Oj, zrobił sobie kuku, no.
Oj, jak w realu. Jeszcze śmierdzę. Jezu. A ty jak tam?
A ja siedzę i oceniam te prace domowe.
Trochę hałas robię, nie? Dobra, czekaj. Czy ja zrobiłem wszystko, co miałem? Ukończone, dobra. To teraz mogę... Nie, czekaj. Pooglądać telewizję, niech będzie. Albo ćwiczenia. Tańcz, plum, pum, co? Jestem zainteresowany. A ty pracuj.
Przyszedł...
<laughs>
Aha. <laughs> Przyszedł, przebrał się i poszedł.
Ale musiałeś się spojrzeć, nie?
Odciągasz mnie od pracy.
Oho. Skupiony, aż musiałem głową ruszyć.
Bo... Ale to nadal nie to.
Użyj komputera.
Przygotuj plan zajęć.
Dobra. Trzeba komputer kupić.
Aha.
Jezu, my się nie wypłacimy. Dobra, mamy 11 pieniędzy.
A co tam mamy w ogóle w ten? Jak masz ten karton i masz ten trójkąt, weź zobacz.
Już, sekundę.
A, lampkę, okej, sprzedaj.
Po co?
Po co mi dwie?
To jest mój pokój przecież. Uspokój się. Masz.
<laughs>
Już, lampkę będzie zabierać. Dobra, mamy super hiper taki. I rób plan zajęć. Nie graj.
A no tak, no bo przecież mamy koronę i lekcje online to trzeba, wiesz.
Kariera. No oczywiście.
Co ja robię?
Ty tam sobie ćwiczysz. <laughs>
Ja ćwiczę, ty...
Bardziej wygląda, jakbyś dostał paraliżu, ale...
O matko.
<laughs>
Tylko jestem trochę zmęczony. U której mam pracę? Za 11 godzin.
Osiągnięto dzienny limit stylu życia? Co?
Widzisz, ja osiągnę limit wszystkiego.
W ograniczonym stopniu, <laughs> okej.
Ile ci lekcji, bo tak trochę ja tam idę spać. Dobra, nie przeszkadza ci.
No to mi nie.
W ogóle robienie planów zajęć jest takie skomplikowane. Trzeba pomyśleć o...
No to jest skomplikowane, bardziej męczące.
No, ale też sam fakt, że pomyśleć, jaka klasa, gdzie, po co, dlaczego, jakie lekcje, czy pasuje tamtym nauczycielom.
Tak, jak ich zainteresować tą lekcją?
Tak, oh my gosh.
To jest chyba najgorsze zadanie. Jak zainteresować ucznia tak, żeby działał chętnie na lekcji, a nie przyszedł tylko dlatego, bo musi.
Tak. Oho. Gdzie mamy łazienkę? Tu mamy łazienkę. Tak trochę skorzystaj. I idź spać. Za chwilę. Skończysz tylko. I zabawa. Tam pójdziesz spać, to będzie okej. No nie, sikać mi się też chce. Albo nieważne. I po co ścielasz łóżko? Za chwilę tam...
O Boże.
Ale że aż tak?
Max, czy chcesz iść na studia?
Dopiero zacząłem pracę.
<laughs> Jednak uważają, że może przydałyby się trochę większe kwalifikacje.
Dobra. Myju, myju. I pójdę spać. A ty... O której masz... Za 6 godzin. Dobra, jak wstaniesz, to...
No wiesz, no lekcje zaczynają się o godzinie 8, więc...
Jak wstaniesz, to zjesz resztki i obejrzysz sobie... Oglądaj film. A książkę to może byśmy dali na miejsce. Hej, czemu nas nikt nie odwiedził? Aż tak nie jesteśmy lubiani przez sąsiadów? O.
Tak, idę do szkoły, nie ma zdalnych lekcji.
Wow, pracuj z domu. Idź do pracy.
Dobra, wstawaj, nie ma snu. Jesteś...
Jestem przestraszony? Albo bo jest burza.
Ten strój jest moim ulubionym.
Nie, będzie trzeba go przebrać. <laughs>
Co ty gadasz? Jest wyśmienity.
Dobrze, dobrze, piżamę zostawię, ale... <laughs>
Też jestem głodny. I trochę brudny. Dobra, weź kąpiel błotną. Nic. Aż tak.
Tak, jeszcze bardziej się ubróć.
Tak.
O Boże, jaka mina!
Jezu, uspokój się. Och, jak to tak? Burza, bum, bum.
<laughs>
Hej, prawie jesteśmy tacy sami. Tacy sami. Ściana między nami. Kiedy ty masz pracę? Za 4 minuty. No już.
Aha.
Nie ma oglądania.
Chociaż się najadłem?
Nie.
No.
Idź do pracy.
Dobra, trzeba iść pouczyć bachory.
Halo? Dzieci, bardzo inteligentne.
<laughs>
Na pewno szczęśliwy do pracy jesteś.
Jestem przerażony, że idę do pracy. <laughs>
Tak. Jezu, to było tak. Pracuj ciężko. Do mnie dzwonili. Czego chcecie? Idź do pracy. A ja...
O, otrzymałeś słuchaweczki.
Po co więcej? O, czemu? Czemu? Jezu, Maksymilian, uspokój się. Jak tam? Żyjesz? Do 16 masz pracę. To jeszcze długo. No i zostawiłeś tu jedzenie oczywiście.
Oj, dobra, zjem potem.
Ja ciężko pracuję. Łapami tymi gotuję. A ten jeszcze nie zjadł. Jak to tak?
Blade ręce, to co to za praca?
Że słucham?
No tak. Kiedyś im osoba była bledsza, tym to oznaczało, że mniej pracowała na polu i była bardziej wyrafinowana i na wyższym stopniu w hierarchii.
Nie, nie pójdę do batu.
<laughs> Nie chcesz?
Nie. Idę do pracy. Są ważniejsze rzeczy. Pracuj ciężko. I need to be smart.
A tobie co? Jezu, pogadaj z...
Mnie już stres zjada.
Wyluzuj. Może. No i już, okej. Tylko sikać ci się chce. Dobra, nevermind. A ci jest nadal przestraszeni. Jezu, przestańcie, to tylko burza. Burze są fajne. Jezu, ja też nie zjadłem.
Nie, burza nie jest fajna, zwłaszcza jak walnie ci piorun słup energetyczny zaraz za tym, za którym jechałeś na rowerze. W sensie historia prawdziwa.
Historyjka z Danczem. O wilku mowa. Ty zmęczony, to...
Czy ja idę pod łóżko się schować?
Drzemka?
Nie, drzemkę. Tak, ja chcę przespać tą burzę. Ja nie, nie. <laughs>
No to... Sen?
Miałem koszmar, w którym został darmowe słuchawki. <laughs>
<laughs> O, już zaawansowałem? Uhuhu. Szybki jestem.
No.
Oh my gosh, zabawa. Jezu, graj w gry. Albo napisz, co mam napisać? Nic nie napiszę, graj w gry. Bo ja to robię zawsze. Blik blok.
Boże, ta piżama jest genialna. Jednak coraz bardziej zaczyna mi się podobać.
Halo, że jaki introwertyk. Dobra. Tym akcentem introwertyka chciałbym zakończyć ten pierwszy odcinek z The Sims 4. DancZ i Master w Wielkim Mieście. Mam nadzieję, że wam się seria spodobała.
Spodoba, no się dopiero zaczyna.
Spodobała. Wszystko dookoła. Tak więc był ze mną DancZ.
Byłem.
Pamiętajcie, żeby uważać na siebie. Pijcie dużo wody. Do następnego. Bye!
Bajo!